Witam wszystkich. Dzisiaj odcinek z balkonu. Na pierwszym planie papryka habanero nie była ewidencjonowana w poprzednim sezonie. Była w takiej żółtej małej doniczce. Na wiosnę była przycinana. Następnie widzimy papryki tuż przed przycięciem i papryka piri piri, która była sezonowana i cięta na jesień. Jak widać, roślina zatrzymała swój rozrost, więc jesienią już nie będziemy przycinać. W tym sezonie papryki będą w 4-litrowych donicach, łącznie 5 jalapeno, 4 pepperoni, ta piri piri i habanero. Oprócz tego dynia Hokaido prowadzona na jeden pęd, 3 ogórki gruntowe. W 4 dużych donicach mamy paliwo rakietowe w ziemi, czyli pozostałości od gnojówki, która była wykonywana w dwóch wiadrach. W dużej skrzyni 3 pomidory, żółty, podłużny jeszcze jakiś, a w tej małej koktajlowy pomidor. Przechodzimy do cięcia. Przed nami papryka pepperoni, tak jak i w ubiegłym roku. Paprykę tniemy cięciem typu topping, czyli usuwamy całą część rośliny, która znajduje się powyżej rozwidlenia głównego pędu. Jeśli ktoś nie chce, nie musi tego wykonywać, a nikogo nie zmuszam. Jeśli chodzi o dolne liście, które nam zostały, usuniemy je dopiero wtedy, kiedy młode pędy wyrosną nam na długość 8-10 cm. Dla tych, którzy nie chcą usuwać szczytu, bo szkoda im rośliny, przygotowałem cięcie na pepperoni. Ma to związek z tym, żeby był stabilny wzrost, gęsta korona. Roślina powinna utrzymać ciężar swoich owoców, tak samo podjąć wyzwanie silnemu wiatru, który może czasami połamać zbyt wysoko roślinę. Parokrotnie mi się już to zdarzyło na balkonie. Cięcie zaczynamy od usunięcia górnych gałązek, które wystają nam ponad koronę. Elementy zbyt długie. Wszystko ma rosnąć na równym poziomie wysokości. Następnie zaczynamy usuwać liście, które znajdują się między węzłem a pąkami, które będą nam zagęszczać całą koronę. Tutaj się zastanawiamy, dlatego że raz w lewo, raz w prawo może pójść nam pęd. Usuwamy kilkanaście liści. W okresie wzrostu dokonujemy korekt, czyli usuwamy pędy, które nam wyrosły poza koronę, ewentualnie kilka liści dodatkowo w trakcie sezonu. Poprawki tak jak komu pasuje.
Przypominam, tak jak i co roku, pąki kwiatowe obrywamy do końca czerwca. Chodzi przede wszystkim o to, aby był jeden główny zbiór w połowie września. Ostatnia papryka dzisiaj to papryka jalapeno. 2 tygodnie temu usunąłem dolne liście, aby spowodować, pobudzić wzrost młodych pędów. Niestety jalapeno jest niereformowalne, więc tak jak w przypadku peperoni będziemy usuwać tylko liście międzywęzłowe, tak żeby zakrzaczyć koronę i zbudować tak zwany parasol, czyli górna czapa, a z dołu owoce, które będą wisieć nam na łodygach. Zachęcam do tego, aby ciąć i szukać własnych rozwiązań. Każdy własny eksperyment powiększy waszą wiedzę, co spowoduje utrwalenie na długie lato. A tak się prezentują papryki po przycięciu. Goło i wesołe. Ja was będę żegnał i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam.